Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Adrian Trucker Paker. Słuchajcie, wyniki konkursu mamy. Żeby to lipy nie było, za chwilę wam w części filmu przytoczę. A w tym momencie właśnie ja, można powiedzieć, zakończyłem swoją robotę, zaliczyłem 10 godzin czasu pracy, bo w nocy zaliczyłem robotkę. Teraz jest godzina, która 11 z groszem dochodzi. Jadę do Tyberiusza na trening i lecę swoją nową furą. Wiecie jaką nową furą, no nie? O, swoją nową furą lecę do Poznania. A co tam się będzie działo? No będzie się działo. Będzie się działo, ale na początek to zróbmy chociaż tego, kawkę może wypijmy i treninga zaliczmy, dopiero później myślmy o dalszej przygodzie. To ja Was zapraszam na takiego vloga z wynikiem konkursu, żeby lipy nie było. A, jeszcze pokażę swoje nowe ciuszki, które wjechały na sklep. I proszę zobaczyć, moja nowa fura tutaj stoi. Stoi fura nowa? Stoi, dobra. Pakujemy rzeczy i lecimy. O! Chyba nie mnie przerysował. Piękna sprawa, zobaczcie, dwie torby spakowane, buciki elegancko spakowane. Zamykamy klapę. He, zamka się, lecimy. Lecimy nową furą. Coś tam piszczy w tej nowej furze. Ale co to piszczy? Radyjko jest, ale tylko naklejka, jak widzicie. Prof, jakiś radio prof, dobra. Ciśniemy dalej, ale jedna rąsia chodzi, chodzi. Wspomaganie jakieś tam jeszcze jest. No kurde, moja nowa fura w końcu. Śmiganko, jedziemy, zobaczcie. O, pa, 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 jeszcze światełka zapalę. Widziałeś, byku? Widziałeś, byku? Powodzi się. I tylko youtuber zostać nowe auta kupować. Tylko youtuberkiem zostać. No i moi drodzy, tak jak powiedziałem, tak jak robię, widzicie, kurde, po robocie jestem tutaj z Tyberiuszem. Siemaneczko, Tyberiusz, po raz kolejny. <laughs> Bawimy się, no nie? Co się bawimy dzisiaj? Dzisiaj co, będzie parter?
Dzisiaj będzie ostry wpierdol, jeszcze nie wiem, co go czeka.
Kuźwa, znowu, znowu.
Będziemy parterować, będziemy bić, będziemy ubijać.
<laughs> No, dokładnie. Dzisiaj jedziemy z parterem, nie ma miękkiej gry, to idziemy się bawić. Trening z Tyberiuszem w pięknym stylu zakończony, teraz jedziemy nową furą właśnie do Poznania, ale słuchajcie, trening się był petarda. Normalnie szok, temat trening, 4 rundy po 4 minuty sparingowe z Tyberiuszem w parterze. Oj, działo się, oczywiście z drugiej zaczęliśmy, wiadomo, ja musiałem tam obalić albo po prostu obrona przed obaleniem i resztę po prostu działanie w parterze i naprawdę był świetny trening. Później miałem 4 rundy, nie, 3 rundy chyba były, 3 rundy po 3 minuty na workach, czyli po prostu worek był taki ala, wiadomo, manekin, który leżał, worek stojący i jeszcze z Tyberiuszem tarczowanie, tak wiadomo, tutaj minutka, tu minutka, tu minutka, tu minutka, bo ogólnie były 4 takie jakby stacje i wszędzie była ciężka praca. Słuchajcie, Tyberiusz zadowolony, to ja też jestem zadowolony, no nie? <laughs> Ja to oczywiście byłem mega starany po tym treningu, ale Tyberiusz powiedział, że jest zadowolony, jest dobrze, no to bardzo mnie to cieszy, więc rozwijamy się dalej, moi drodzy, bez miękkiej gry, bez wymóweczek.
I jeszcze wam tak dodam, że naprawdę bardzo się cieszę, że trafiłem na Tyberiusza, bo tu jak w Legnicy jestem, tu pauza, tu to, tu tamto i on naprawdę, kurczę, mi w tym mega i też raz powiem, mega pomaga, a chłop jest naprawdę do rany przyłóż i fajnie, że na takich ludzi na swojej drodze mogę spotkać. Też na Patryka, który jest na weekendzie, to na Artura, też mi pomagają chłopaki na weekendzie, no ale tak się ułożyło, że z Tyberiuszem będę najczęściej miał taką możliwość, o, navigation ustawiłem, tak, no Google Maps.
Za 500 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
No z Tyberiuszem będę mógł najczęściej trenować, no bo jestem najczęściej w Legnicy, tylko mam sobota, niedziela i też tam chłopaki mi pomagają, starają mi się pomagać, za to jestem naprawdę każdemu bardzo wdzięczny. Wjeżdżamy na autostradę i ciśniemy, ciśniemy! Szkoda, że tego radyjka nie ma, tylko naklejka została, bo tak to bym trochę muzyczki posłuchali, a tak to idziemy 2,5 godziny bez słuchania muzyki, ale jest
Za 500 metrów skręć w prawo na rozwidleniu.
wujek Google, więc słuchajcie, nie ma co płakać, jest petarda. Słuchajcie, ale są jajca, dojechałem nową furą do Poznania. I no jeszcze ile mam? 16 minut do hotelu i będzie petarda. A na razie postoję troszeczkę w korku. Nie no, jest kuźwa, sprzęcior dobry. Kuźwa mać. <laughs> Poznań całkiem widzę, że przyjemne miasteczko. Tak po mieście nigdy nie jeździłem. A teraz mam taką chociaż przyjemność. No. No i w końcu mi się udało dojechać. A to hotel mam o tutaj, widzicie? De Silva. Tak to się prezentuje. No co, idziemy kąty zwiedzać, no nie? No jak nie inaczej. <laughs> Hotel trzeba w maseczkach chodzić, wiecie? Bo taki ten minus jest. Co? Tak szybko? Coś chyba nie zadziałało. O. Chyba piątka nieczynna. <laughs> Dobra. Teraz tu trzeba się odnaleźć. Hu, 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 hu. A, 500, jaki mam numer? 507. A, tutaj jest, zobaczcie, widzicie? 507. Jak coś, to zapraszam na 507. Proszę bardzo, o, tak to wygląda. O, i woda jest. Dwa łóżeczka. Słuchajcie, wpadajcie, jak coś to jestem. Za pół godziny będę wychodzić, to może się zdążycie. <laughs> No, jakie widoki mamy? Ej, na parking, będę akurat obserwował swoje auto. Czy nowej fury nikt mi nie ukradnie. <laughs> A to zwiedzamy kąty, zwiedzamy, dokładnie. A tu co jest? To jest zamknięte. Ej, co tu jest? No, nie wiem. Dobra, a co tu jest? Łazieneczka, no elegancka.
Pełna kultura, kurde. Byku, no nie pogadasz, no. Wstałem, pomału się ogarniam i idę na śniadanko. Wczoraj jeszcze byliśmy na kolacji, oj, było fajnie, było bardzo przyjemnie. Wróciłem coś koło północy, no, pospałem 6 godzin i dzisiaj lecimy na plan nagraniowy. Takie są właśnie dymy, ale wiadomo, najpierw śniadanie, bo posiłki są ważne. A teraz słuchajcie, mam pasażera z Niemiec, siedzi w mojej nowej furze, go właśnie w tym momencie przewiozę. Ja mu powiem tak, że Niemiec płakał, jak sprzedawał to auto. <laughs> On w ogóle po polsku nie mówi, więc będzie wesoło, będzie fajna jazda, a będziemy jechać wspólnie gdzieś ponad 30 minut. Czyli translatora sobie muszę włączyć, żeby tu lipy nie było, żeby chociaż mu coś powiedzieć, no nie? Zobaczcie, tłumacz włączony, no jest kolega siedzi, więc będziemy sobie główkować. A, gada przez telefon.
Das ist doch nett, dann als wäre es.
O, my tutaj będziemy... O.
Ja, okay.
Okej. Dobra, kolega rozumie, więc idziemy. O, kolega Germany Truck Drive, tak?
Yeah. Hello, yeah, tak.
Yeah, prowadzi kanał YouTube Germany Truck Drive, no.
Yeah, my YouTube channel, yeah.
Dokładnie, jak coś to zapraszam na jego YouTube'a. Fajny kolega jest, miło było poznać.
Thank you very much, my friend.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you.
No.
Czy kocie?
Dokładnie, po robocie, kocie. <laughs> Jesteśmy właśnie po robocie, a ty dla nas prezenty? Dobra, wchodź, wchodź.
O, dzięki, dobra kieszenki.
Szedł, wiedział kiedy wejść.
Tak,
Dziękujemy, dziękujemy.
Spasiba большое.
to jest wsparcie na szkło po prostu z mojej strony.
<laughs> Dziękujemy, kolego.
Tak, także ja wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem.
Spasiba. O, dzięki. Tak jest, w trasie.
Dokładnie, do zobaczenia, do zobaczenia.
Wcześniej niż za 4 lata.
A co dostaliśmy, to pokażemy później. No i co, Iwonko, jesteśmy po robocie, fajnie było. Widzowie to zobaczą na kanale Anatomii Wieltona, więc tam na ten kanał was zapraszamy, bo będzie się działo. Oj, działo się dzisiaj, co?
O no, niby takie hamowanie, ale powiem wam, że emocje masakryczne. <laughs>
Dokładnie, ja to mi tu się łapy telepały. Normalnie ja to tak miałem takie wrażenie, jakby to się działo naprawdę, że ktoś mi wyskakuje, hamuję, ja tak sobie wkręciłem, no nie, żeby mocno zahamować, no.
No. Tak? Ja sobie nie wkręciłam, ale jak już zahamowałam, to miałam naprawdę, no też aż mi się ręce trzęsły. Niesamowite, prawda? Ile ty lat jeździsz?
Ale po 13 ponad, 13,5 roku.
13, 10 lat. Wydawałoby się, że takie rzeczy już człowieka nie będą jakoś dotykać.
Tak, a to człowiek zahamuje mocno i panikuje, no nie?
I tu tak <laughs> No.
Co tu się dzieje, co się dzieje? I to wszystko zobaczycie, ale jeszcze...
Jest akcja, jest reakcja.
Dokładnie, ale ci powiem wam szczerze, że mega reakcja miała, bo ja musiałem krzyknąć, hamuj, a to nagle było hamowanie, no nie?
No, no.
Kurde, mega reakcja, no. Dobra, dobra jest, naprawdę. A ten, Iwonka też widziała moją nową furę, widziała, zapoznała się z moją nową furą, no nie?
Kurde, no, ale widziałam, że ktoś do ciebie strzelał, ale ty to jesteś jednak gangsta.
Tak, kurde, widzę, to gangsterskie auto jest.
Ty jesteś gangsta.
<laughs> Dokładnie.
Ciebie nic tylko wysłać na jakąś walkę, wiesz?
<laughs> No, może to się uda, może to się uda w niedługim czasie, albo jeszcze w tym roku.
Żebyś komuś dupę skopał.
<laughs> No, to jak ktoś...
To ja ci będę kibicować wtedy.
No, dziękuję, dziękuję. Piąteczka za miłe spotkanko, za fajną akcję, a za niedługo zobaczycie wszystko na Anatomii Wieltono, to zapraszamy.
Hej!
Zobaczcie, moi drodzy, kogo mam w nowej furze, na tę koleżankę mamy. <laughs> Cześć.
<laughs> Jednak nowa fura to nowa fura, przyciąga towarzystwo. Siema jeszcze raz, byczku. <laughs> No, lecimy teraz, słuchajcie, odwieziemy właśnie do hotelu, tak?
Beautiful. Yeah, hotelu.
Ciebie do domu, tak? Bo ty z Poznania jesteś.
Tak, tak, do domu. Poproszę, no.
Aha, no z Poznania jesteś. Powiedz, ty znasz bardzo dobrze niemiecki, no nie? Bo ty tłumaczem jesteś.
Tak, znam bardzo dobrze niemiecki, tak.
Angielski?
Też znam angielski.
Też znasz. I jakie jeszcze języki? Jestem ciekawy.
Wiesz co, no głównie niemiecki i angielski są takie moje... Moim pierwszym językiem to jest niemiecki, a angielski to, no to wiadomo, szkoła.
Aha.
No i polski.
Szkoła, aha. O proszę bardzo, no kurczę. A ja, wiecie, że mój angielski napisany na internetach jest, wy o tym dobrze wiecie. A tutaj właśnie podwiozłem kolegę z Niemiec pod sam hotel, słuchajcie. Pół godziny w tą czy w tą mnie nie zbawi, a naprawdę dużo mu pomogłem. Słuchajcie, jak on mnie gdzieś wysadził w Berlinie, gdzie nigdy nie byłem, nie znam języka, bym po prostu pobłądził. A tak to po prostu pomogłem mu. Mam nadzieję, że w przyszłości na przykład będzie taka sytuacja, to jakiś Niemiec czy tam Anglik też mi w ten sposób pomoże. To co, teraz pędzimy kierunek Legnica, bo jutro rano trzeba w trasę pędzić. Nie ma lekko, nie ma lekko, szczególnie to cały czas w trasie jestem, no nie? <laughs> Żeby nie było, bo ta osobeczka jest wiadomo jaka? No, nowa fura, nowa fura, no wiadomo. <laughs> Moi drodzy, zanim przejdziemy do wyników, do konkursu, gdzie z tlenoterapii będą dwa aż zaproszenia dla Was. Mam nadzieję, że Wy, co oglądacie, wzięliście w tym udział, bo naprawdę może ktoś wygrać. A kto będzie losował? Maja, losujesz? Pola, losujesz? Pola będzie wam losowała. A w tym momencie przyszła paczka z mojego sklepu i chciałbym wam przedstawić, co tam mamy ciekawego. Dobra, idziemy z temacikiem, tak dziewczynki? Co tutaj mamy? O, takie są kubeczki jak coś. Wymóweczki wiadomo dla kogo, no przecież wiadomo dla kogo. Wymóweczki wiadomo dla kogo, no przecież wiadomo, no nie? <laughs> Jest taki właśnie styl kubeczka. Mamy jakieś bluzeczki, wjechały jakieś szare.
Ociu.
O, proszę bardzo. Co tu mamy napisane, Majciu?
Nie ma miękkiej gry.
Nie ma miękkiej gry. Wjeżdża na sklepik, taka szara. O, tak to wygląda. A tu mamy dość taką ciepłą bluzę, jak widzę. O, ta bluzeczka jest fajna, cieplutka. Akurat teraz na takiej pogody. Tylko jest moje logo, traker paker, ciężaróweczka. I dość fajna. No, to jest fajna, taka szara. Dobry kolorek. Następnie mamy chyba spodnie, cały komplecik jest. O, proszę bardzo. Mamy też portaski, cały komplecik.
O!
O, już mogę sobie zabrać w trasę, no nie, mamuśka? Za jakie grube.
No.
Akurat teraz za takie pogody.
O, fajne, cieplutkie.
No, ciepły materiał będzie.
No.
Dobra, i mamy jeszcze z tego co widzę bluzę. Bluzeczka jest, mamuśka.
A na mamuśkę co jest?
Ale mięciutkie.
No, na mamuśkę właśnie nic tutaj nie przyszło.
Nie ma jeszcze nic.
Trzeba zrąbać sklep. <laughs> I bluza. Traker paker, czarna bluza.
Super.
Też fajny materiał, z tego co tu widzę. Fajna jakość. No. Tak byście byli zainteresowani zakupem, to pamiętajcie, że link jest w opisie.
Cio.
Jeszcze to było w pudełeczku.
Jeszcze to było?
No.
Ej, to nie zauważył tatuś?
O, naramiaczka fajna, taka ten, melanżowa.
Wymóweczki wiadomo dla kogo. <laughs> No.
O, super! Fajna, ekstra.
No tak, jeszcze mamy. Proszę bardzo, troszkę przyczaiła.
O, ta jaka fajna.
No, nie ma miękkiej gry. I tak to wygląda. Jak wcześniej wspomniałem, jakbyście byli zainteresowani, to link do sklepu jest jak coś w opisie. A my teraz bierzemy się za wynik konkursu z tlenoterapii, prawda? Ty bierzesz się, czy nie?
Tak jest.
Ty idziesz działać, no nie?
Tak jest. To ja.
To dziewczynki.
Dziewczynki będą ci losować najpierw.
Dziewczynki będą losować. Pierwsze co, to naprawdę Wam dziękuję za mega aktywność, jaka była pod tym filmem. Bardzo dużo wpadło komentarzy. Jak widzicie, za chwilę to zrobimy losowanie. Ja będę kręcił góra, dół, góra, dół, żeby tak nie było po prostu, że kogoś pominiemy. A Polcia policzy, załóżmy, nie wiem, do 10 i później klikniesz paluszkiem tutaj, dobrze? I wylosujesz daną osobę. Gdzie ta osoba wygra właśnie zaproszenie na tlenoterapię. Dobrze, w takim razie, żeby nie było lipy, ja tu położę telefon, przybliżę kamerkę.
Najpierw ja?
Najpierw Majcia chcesz?
No.
Dobrze, Majcia zamyka oczka.
No.
Tatuś losuje, tatuś też tu będzie się patrzył w sufit. Jedziemy góra, dół, do samej góry, do dołu. Pomieszamy sobie i teraz bierzesz paluszka szybko i klikasz.
No.
Dobra. Oj, Wojtek 1 2 1 3 2. Byczku, nie było komentarza, tylko był super film Adrian. Dziękuję Ci za to. Szkoda, że nie dałeś komentarza tlenoterapia o 2 Ruda, bo właśnie on wygrywa, dlatego Wojtek 132. Dziękuję Ci, a my idziemy dalej. Chodź, no kto teraz?
Popo.
Popo teraz. Dobra, jedziemy. Tata też zamyka oczka.
Zamknij oczka, Polciu.
I nie wiem, czy jest góra, czy jest sam dół. Jedziemy. No, Polcia, klikaj. Już?
No.
Dobra. Mamy tak. Oski. Oski Boski. Pozdrawiam, a już wiadomo, kiedy będzie waleczka, czy jeszcze nie? Kolego, znowu nie zadałeś pytanka. Tak, ja już wiem, kiedy mniej więcej będzie, ale dostałem jeszcze umowę. Dostanę umowę, będę o tym mówił. Ale w takim razie jedziemy jeszcze raz. <laughs> No coś nie możemy trafić, no nie? W odpowiednią osobę, ale spokojnie. Jedziemy dalej, no. To teraz?
Maja!
No chodź, Majcia, jedziemy dalej. No i Maja zamyka oczka, ja patrzę się w sufit, no bo to zamykam. No i Maja, klikamy.
No. O Jezus.
Już?
Jeszcze raz, poczekaj.
Dobra. Licz do 5 i ciao.
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dobra. Jacek 05.
Jack, przepraszam, Jack 05. Jesteś tu, byku? Chyba jesteś, no nie? Tlenoterapia Ruda, tlenoterapia O2 Ruda. Jak zawsze fajnie i miło się oglądało. Łapa siedzi, pozdrawiam. I byczku, właśnie do Ciebie będzie leciała nagroda. Tylko teraz taka prośba, żeby tu lipy nie było, bo kiedyś zrobiłem takiego trika, że zrobiłem jakieś, tak samo jakieś nagroda do wygrania i pamiętam, że podałem swojego maila i otrzymałem odnośnie około chyba, nie wiem, 8 maili.
Halo, to jest ja.
Cześć, to ja właśnie ten załóżmy w cudzysłowie Andrzej 203, no nie? I wiesz, i w końcu się pogubiłem, nie widziałem, kto jest, dlatego tutaj kolego Jack 05, ja bym prosił do ciebie tego maila. A teraz działamy z kolejną osobą, czyli z drugą, tak? Mamy tutaj dwa zaproszenia do wygrania. Dobra, Polcio, przygotowana jesteś? Czekaj, ja sobie będę leciał.
2, 3, 4.
Dawaj. Dobra. O, Oski Boski! Znowu na ciebie <laughs> Pola trafiła. <laughs> Oj, byczku, dobry jesteś aparat. Dobrze, idziemy dalej, Polcie, dobra? No. Mamy tego samego pana, który właśnie nie dał hasła, a już by dwa razy wygrał, no. Dobrze, no, 3, 4, start. Start i stop.
Okej.
Dobra, kogo tu mamy? Czy jest hasło? Jest hasło! Żenata Ziemińska. Chyba to kobieta, tak? Z tego co, bo nieraz jest tak, że jak jest facet, no to właśnie on pisze z konta żony, dlatego się nieraz gubię, no nie? <laughs> W tym jest. Ale to mam nadzieję, że kobieta wygrała. Dobrze. Fajnie, że zaczyna współpracować z ludźmi, którzy nie są tylko z grona sportu i transportu. Każda nowa osoba wnosi wiele do Twojego kanału. Super. Tlenoterapia O2 Ruda, czyli wszystko się zgadza. Bardzo dziękuję za komentarz i Pani Żenato, wygrałaś nagrodę. W takim razie ja będę potrzebował Pani maila. Mam nadzieję, że Pani mi tutaj wiadomości napisze, a ja też będę chciał się z Panią jakoś skontaktować, żeby po prostu tej lipy nie było, że ktoś się podszyje i po prostu pod Panią, że wygrał nagrodę. Dlatego zaproszonko na tlenoterapie do Pani będzie szło, tak? To w takim razie mam nadzieję, że warto było zaryzykować, bo mi się wydaje, że też taka tlenoterapia zrobi robotę. To dziękujemy za uwagę, a my co? Pomału będziemy szykować się w trasę, bo trzeba w trasę jechać, tak? To ktoś musi do pracy jechać?
Tak.
No, do pracy ktoś musi jechać za niedługo.
A wtedy przyjadę.
A to też przyjdzie za kilka dni. To jest właśnie najgorsze, za kilka dni. No ale co, już przyzwyczajona jesteś do tego, prawda? No, już daj radę, no nie? Dobrze, w takim razie dziękuję jeszcze raz i pomału będziemy się szykować do pracy. Zrobiłem 500 km w 2 dni. Kuźwa, ej, normalnie petarda, co? Dała radę, ja myślałem, że nie dojadę w ogóle do Poznania, że się rozleci w połowie.
To pamiętam, że Tyberiusz do mnie mówi: Adrian, słuchaj, jakby coś, jakby ci stanął, dzwoń, ja ci pomogę, no nie, naprawdę jest bardzo w porządku gościu. Powiedział, że przyjadę po ciebie, czy scholujemy, zepchamy go do rowu i pojedziemy dalej, do Poznania cię zawiozę, no. Takie są właśnie jajca, dlatego mówię, jak coś, to mam wsparcie tutaj mega od Tyberiusza. No, a tymczasem co, moi drodzy, bierzemy te torby do ciężarówki, się rozpakowujemy, idziemy spać, rano wstajemy i idziemy do roboty. Miałem mieć nockę, ale no co, ja mówię, od rana nie śpię, no to będzie mi ciężko. No nie oszukujmy się, no też muszę się dobrze czuć, bo jestem jednak kierowcą, żeby nie było bum później na drodze, nie, że przesnę czy coś takiego. Dlatego idę się przespać, rano wstaję od razu dzia w trasę, żeby tutaj też w transporcie miękkiej gry nie było. To ja idę się pakować, jak taki film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, być na bieżąco i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, hej!